Chwalicie, swego nie znacie, czyli dzisiaj o ozdobnych gatunkach rodzimych. Kalina koralowa to roślina pożyteczna dla owadów, miododajna. Owoce zjadane są przez drozdy i rudziki. Preferuje stanowiska wilgotne. Może być sadzona zarówno w cieniu, jak i na pełnym słońcu. Tawuła wierzbolistna. W Polsce spotykana na Lubelszczyźnie i w Puszczy Sandomierskiej na wilgotnych łąkach. Kwitnie w czerwcu i lipcu. Roślina bardzo tolerancyjna, począwszy od pH gleby, po zacienienie, jak i niedostatek lub nadmiar wody. Trzmielina brodawkowata. Cechy, które decydują o popularności tego gatunku, to piękne owoce oraz wręcz bajkowe przebarwienie jesienne, które przybiera kolory od białej przez bladoróżową do ciemnego odcienia tegoż koloru. Najlepiej krzewy te mają się w miejscach lekko zacienionych lub słonecznych, na glebach przynajmniej średnich, umiarkowanie wilgotnych. Rokitnik pospolity naturalnie rośnie na wydmach nad Bałtykiem. Idealny do umacniania terenów o luźnym i niestabilnym podłożu. Subskrybuj nas po więcej.